Murder.
Now, join the most brilliant detective of all time
Hercule Poirot.
on a mysterious journey down the Nile to the great wonders of the world.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Mleczko wróciło, szklanka, która się rozbiła, jest już nowa. Miejmy nadzieję, że wytrzyma trochę dłużej. I zaczynamy. Pięć lat temu, pięć lat temu, moi drodzy, ruszyliśmy w podróż pewnym pociągiem.
The real killer is right here. One of you people.
We are surrounded by lies.
I'm sleeping here, where everyone can see me. And I can see everyone.
A teraz zabieram Was, moi drodzy, na rejs. Popływamy. To najdłuższa albo prawie najdłuższa rzeka świata. Ponad sześć i pół tysiąca kilometrów. Nil, nazywany ojcem afrykańskich rzek. Mamusią jest Amazonka. Nil płynie przez góry, sawanny, pustynie i rozlewiska, zasila krokodyle, hipopotamy, kobry, muchy C C, no i ten najbardziej wredny i parszywy gatunek drapieżny, czyli człowiek.
The murderer is one of you.
Ale zacznijmy od początku. Hercule Poirot i jego niezwykłe wąsy, i jego koszmarny akcent.
My name is Hercule Poirot, and I am probably the greatest detective in the world.
To on rozwiązał sekret morderstwa w Orient Expressie i tajemnicę bladego konia, zwanego Pegasusem. Wracamy do naszego detektywa. Poirot, celebryta i wielbiciel słodkości.
There are seven. I cannot have the uneven number.
W pewnym klubie w Londynie zauważa pewną parę. Ona i... no jednak on. Jacqueline i Simon. Piękny i prosty Simon. I wszyscy tańczą, rozgrzani, spoceni, wirujący seks aż buzuje. Tum, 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 tum. Prawie Dirty Dancing, to oni już wtedy tak tańczyli? <clears throat> Nieważne, bo wtedy, wtedy właśnie wkracza ona przez duże O. Piękna, pachnąca, cała na biało, czyli Wonder Woman. To znaczy <clears throat> Linette, Linette.
Czujecie ten zapach? To zapach milionów dolarów, bo Linnet jest spadkobierczynią gigantycznej fortuny. I Simon świetnie czuje ten zapach.
Have you ever loved so much?
Ma nosa chłopak. A potem wynurzamy się w Afryce. Hercule włóczy się po Egipcie, ogląda skorupy stare, te kupy kamieni w piramidkę ułożone i tego sfinksa tego, a potem przez przypadek i pewnego latawca trafia na ślubne przyjęcie. Zgadnijcie, czyje.
Here she is, the only woman I have ever loved, Mother. Mother, you must meet Hercule Poirot.
Why?
He's only the greatest detective alive.
Oh, <laughs> he exaggerates. No, he's quite correct, actually.
You're quite the most ludicrous man I have ever seen.
Not the first time I've heard this.
And you're in my view.
Stepping aside.
Uh, be kind, Mother. Poirot here is my friend, and he's famous, and he's joining our dinner tonight.
Is he?
I cannot intrude.
Oh, no, not at all. You bump my stock at the table. It's not just Mother and I on holiday. We're celebrating with friends. It's a wedding party. Ladies and gentlemen, please welcome the newlyweds, Mister and Missus Simon Doyle. You must meet Hercule Poirot.
My congratulations, madame.
Merci.
Come on, Lenny, let's dance.
Ah, the bereaved. There's one at every wedding party. The good Doctor Windlesham proposed to Miss Ridgeway when she was still Miss Ridgeway. He and the papers both had the deal as good as done. Then came the engorged stallion, and now it's Missus Doyle. If I were in his shoes, I'd only come here to put a bullet in the groom. Well, our other guests, Lynette's godmother, who despises Lynette's wealth, and the godmother's nursemaid Bowers, who covets it, as does Lynette's own maid, poor old Louise. Oh, his cousin Andrew. He's a slippery fish. No one except Lynette trusts him. We find Mother and I are the only sane people here. The only one who seems to like Lynette at all is her old schoolmate Rosalie. She's Salome Otterbourne's niece and arranged for her to come to play for them.
A wtedy wkracza ona przez duże O. Wkracza piękna, pachnąca, cała na bie... cała na czerwono. No, prawie, bo tutaj takie tak na złoto. Tak, to było. Mściwa Jacqueline podąża za nowożeńcami krok w krok. Ale Linnet zabiera swoich przyjaciół i znajomych na prywatny, uwaga, prywatny rejs po Nilu. No i wreszcie sobie popływamy.
We have the Karnak all to ourselves until Abu Simbel. Don't worry about your things. Darling Louise will go back and pack up all your rooms for you and meet us at Shalom. Happy to miss. Thank you. We have a piano tuned, a chef stolen from Shepherds of Cairo, and enough champagne to fill the Nile.
No i zabawa się świetnie kręci, no jak to bywa w takim rejsie, czyli baloniki, szampan i imprezka. No i ta muza. Po prostu rejs. A potem następuje zwrot akcji, którego wam nie zdradzę, a chwilę później pada trup. No tak, trup, tak. A teraz będzie, uwaga, uwaga, chyba spoiler. Pip! No właśnie. Pada trup Wonder Woman, znaczy Linnet. To w sumie się nie dziwię, bo tym, po tym Wonder Gniocie ostatnim to, to, to się nie dziwię, że ktoś ją ostrzegł. <clears throat> Hercule Poirot jako najlepszy detektyw świata rusza do akcji. Kto i dlaczego zabił? Buf!
Someone is dead. The crime is murder.
I tu muszę powiedzieć, że akcja tego filmu idzie właściwie według schematu z poprzedniego filmu z morderstwa w Orient Expressie. Kolejne podejrzenia, kolejne przesłuchanie, każdy z bohaterów miał powód, żeby zabić. Każdy z bohaterów ma alibi, ktoś jednak jest mordercą. Odrzucając opcję, że Wonder Woman sama sobie w łeb strzeliła po recenzjach Wonder Woman osiemdziesiąt cztery. <clears throat> Oj. Scenarzysta Michael Green postanowił do tej adaptacji, do tej ekranizacji powieści no, wkręcić, wpisać kilka nowych postaci, kilka nowych wątków, parę nowych trupów. No i dla tych, którzy czytali książkę albo oglądali którąś z poprzednich znakomitych zresztą ekranizacji Śmierci na Nilu, będzie to jakaś tam odskocznia i pewnego rodzaju zabawa. Ale z drugiej strony to, że na przykład poznajemy losy młodego Poirot, młodego Poirot jako żołnierza, który wykazuje się niezwykłą dedukcją, ratuje prawie pół armii. No nie wiem, czy to miało tutaj jakiś sens i było potrzebne, bo tego akurat Agatha Christie absolutnie w żadnej ze swoich książek o detektywie nigdy nie napisała.
No nie wiem. Reżyser Branagh i scenarzysta Green starają się utrzymać poziom fabularny Agathy Christie, jakże precyzyjny, pełny zaskakujących zwrotów akcji styl, pełny fałszywych tropów i szokujących odkryć. Ukazać spisek, w którym każdy z graczy ma swoją ważną rolę. Ale po pierwsze i bardzo ważne, a może i nawet najważniejsze, biorąc pod uwagę gatunek tego filmu, czyli kryminał. Za szybko możemy zgadnąć, kto zabił.
It is a problem, I admit.
A przecież ta właśnie zagadka miała napędzać całą intrygę tego filmu. Ale tym razem scenarzysta dużo bardziej skupia się na postaci detektywa. Poznajemy historię jego epickich wąsów i pewnej utraconej miłości. I muszę przyznać, że dobrze jest to zagrane i są to ciekawe wątki pogłębiające całą psychologię postaci. Reżyser Branagh bardzo dobrze prowadzi samego siebie w roli głównej.
I am Detective Hercule Poirot, and I will deliver your killer.
A jak aktorsko? No powiem wam, że może nie jest to taki gwiezdny zestaw jak w Orient Expressie aktorów, ale naprawdę dają radę. Jest to bez zarzutu. Trochę chwilami jest to takie koturnowe, odrobinę teatralne, no bo to zamknięcie w jednej przestrzeni też powoduje jakby ten, ten efekt, ale fantastycznie w tym zestawie błyszczy wręcz Jacqueline, czyli Emma McKee.
That you might kill.
Można powiedzieć, że ten film jest zrobiony na bogato, aczkolwiek to pierwsza wersja, która nie była kręcona tak naprawdę w całości właściwie w Egipcie. Oczywiście gdzieś tam czujemy momentami te green screeny i, i te efekty komputerowe, ale ogólnie rzecz biorąc nie było większego bólu. Ba, niektóre momenty i ujęcia były wręcz niesamowite. Ale jednak trochę szkoda, bo ym, sztuczne studio to nie to samo co real. Do tego świetna scenografia i fantastyczne wręcz kostiumy Paco Delgado, kobiety, te suknie, wow, panowie tak samo. I to wszystko daje nam poczuć takie bogactwo i przepych arystokratyczny lat trzydziestych ubiegłego wieku.
How do I look?
Like a million dollars.
Do tego jeszcze ta muza, ten blues, jazz, fantastyczny wokal, sami możecie to usłyszeć.
There's a reason for a mountain, a reason for a hill, a reason why a doctor gives a patient a pill, a reason to A reason to sing, but there ain't no reason why a band can't swing.
To wszystko robi taki nastrój. Powiem wam, że sam bym chętnie w takim rejsie uczestniczył, chętnie bym popłynął. Tylko te trupy te psują jakoś tak nastrój.
You created for yourself an opportunity.
If I wanted to kill them, I would have used this.
Miło się to w sumie ogląda. Po covidowych koszmarach te krajobrazy, wręcz landszafty, te elegancje i szyk. Ładne to i egzotyczne, pokazane z przepychem. No i miałem wrażenie, że scenariusz zbyt często wydaje się pospieszny albo chwilami zbyt leniwy. I także jakby niejasny w kluczowych momentach. Ogólnie to takie oldschoolowe kino w stylu dawnego złotego Hollywood, ale przez zbyt szybkie odgadnięcie całej zagadki widz traci napięcie, uwagę i może zacząć się odrobinę nudzić. A od pierwszego morderstwa film staje się wręcz ponury i przytłaczający, trochę wbrew oryginałowi Agathy Christie.
Did you see or hear anything?
I did not trust her. I still don't.
What did you do last night?
You accused me of murder.
Najnowsza wersja Śmierci na Nilu na podstawie powieści Agathy Christie, którą wyreżyserował Kenneth Branagh. No, jednych może przyciągnąć i zachwycić właśnie tymi zmianami, nowymi wątkami, nowymi postaciami i troszeczkę innym sposobem jakby prowadzenia całej e, intrygi kryminalnej. Ale innych, tych na przykład takich bardzo ortodoksyjnych wyznawców e, powieści Agathy Christie, e, może i znudzić, i odrzucić. Dokładnie tym samym, właśnie tymi zmianami i a, inaczej prowadzoną akcją. A ja mm, jestem gdzieś tak po środku, bo z jednej strony e, lubię właśnie taką akcję, tam te lata, ten przepych, bogactwo, elegancję i szyk, e, ale z drugiej strony nie wszystko w tym filmie scenariuszowo i reżysersko mnie złapało i zadowoliło. No więc ocena, moi drodzy, taka też właśnie wypośrodkowana, takie sześć i pół. P S. Trochę taki kontrowersyjny, bo um, dziwi mnie taka podwójna odrobinkę moralność Disneya i Hollywood, bo z jednej strony a, dostajemy swoją dawkę poprawności politycznej, piętnowania e, rasizmu, homofobii, a z drugiej strony mamy w głównej roli aktora, który jest oskarżony o przemoc seksualną, gwałt i takie podobne rzeczy. To daje do myślenia na temat standardów, które są stosowane względem jakby nas, kinomaniaków. No ale cóż, pecunia non olet? Hmm. Do zobaczenia.